Z miłości do dziecka. Con mio amor a tu lato, sempre cuidándote. Perché haré hasta lo imposibile, lo inhumano, lo increíble, por hacerte reír otra vez. Perché puedas levantar. Que vuelvas a creer, aquí te doy la vida sin duda. Jak było w szkole? Fajnie. Federico przyniósł kulki. Naprawdę? Bawiłeś się nimi? Oczywiście. Nauczysz mnie? Jasne. Pamiętam takie, które nazywały się kocie oko, a inne przypominały krople wody. Te większe nazywaliśmy tytanowymi. Kupimy różne kochanie. Co się stało? Co jej jest? Nie wiem, później nam opowie. O szkole. Poznałem nową koleżankę. Naprawdę? Ma na imię Liliana. Podzieliłem się z nią drugim śniadaniem. Ja? Poproszę Trini, by jutro zrobiła dwie kanapki. Dlaczego? Cześć. przyszły nowe obrusy. są przepiękne. Padniesz jutro zobaczyć? Tak. Co ci jest? Pedro się ożenił. Co? Właśnie przysłał mi zdjęcia ze ślubu. Nie wierzę. Co za okrucieństwo? On nie mógł tego zrobić. A kto? Przyszły z jego numeru. Nie do wiary. Co ja mu takiego zrobiłam? Przyjechać? Nie chcę, Bernesto się zorientował. Jak wolisz. Do jutra. Chwileczkę, kochanie. No. Elena jest w rozsypce. To okrutne. O czym mówisz? Pedro przysłał jej zdjęcia ze swojego ślubu. Nie musiał, ale to nawet lepiej. Szybciej dotrze do niej, jaki to kretyn. Tak łatwo o nim nie zapomni. Nie szkodzi. Pocieszę ją. Hmm? Dziękuję. Czemu ja to znoszę? O kim mówisz? O idiocie z banku. Nie wierzę. Takie emocje wzbudzają tylko mężczyźni. Masz kogoś? Nie. O co chodzi? Sprawdź wycenę. Dlaczego cię zdenerwował? Nie ma o czym mówić. Przejrzę i przyniosę. Jak tam? Trochę zaspałeś? Wiem. Zamówiony towar. W tygodniu wpadnę w pokazy. Świetnie się sprzedaje. Na pewno będzie kolejne zamówienie. Jesteśmy umówieni. Do zobaczenia. Ostrożnie. Wróciłem? Co tak długo? Byłem w sklepie, ale przy okazji kupiłem kilka gazet motoryzacyjnych. Wolałabym, abyś został ze mną. Czuję się odtrącona. Co przyniosłeś na kolację? Jajka, pieczywo, pomidory, płatki, mleko i ser. Przygotuję coś. Ja się tym zajmę. Co zrobić? Kanapkę, jajka? Wystarczy kanapka, dzięki. Zostawiłem w domu telefon, nawet nie zauważyłem. Dzwonił ktoś? Nie, a powinien? Sprawdziłem to. Co ty powiesz? Znalazłem Abarrotes Mixcoac. Mieliśmy rację. Akurat podjechał facet z towarem. Widziałem wymianę. Nie zauważyliście? Byłem bardzo ostrożny. Ich sieć obejmuje całe miasto. Na liście jest ponad 100 kodów pocztowych. Teraz możemy zawiadomić policję. Chodźmy jutro w przerwie na obiad. Im szybciej, tym lepiej. Przy stacji Metra Portales. Dziękuję. Bardzo mi pomagasz. Do jutra. Aj, aj, aj. Widzę, że ślub przyjaciółki się udał, tak. Obyś tylko nie zbliżyła się do tego bałwana. Przestań. Samuel ma dziewczynę. Zrobić coś do jedzenia? Jasne. Jajka na kiełbasie z ostrą papryczką. Podaj piwo. Nikolas pytał o ja ciebie. Już śpi? Tak. W porządku? Tak. Chyba nie do końca. Bolała mnie głowa, musiałam się położyć. Zjesz coś? Nie, zeszłam po herbatę. Poczekaj. Dostałem wiadomość od prawnika, że mamy jutro spotkanie w sprawie warunków rozwodu. Mecenas Abreu też do mnie dzwonił. Nie będzie problemów przy podziale majątku. Wszystko ci zostawię. Dziękuję. Jest szansa, że jutro to zakończymy. Przeżywam fakt, że będę musiał się wyprowadzić. Nie śpimy razem, ale nasze relacje są poprawne. Przepraszam, jeśli zawiodłem. Ważne byś nie zawiódł syna. Nigdy. Myśleliśmy, że nie przyjdziesz. Wczoraj był twój ślub. Mamy dużo roboty. Trzeba zająć się tym. Wracaj do żony. Człowiek nie żeni się codziennie. Tylko powiedz, co mamy robić. Dzięki, ale czas nas goni. Musimy zdążyć z terminami, a żona ty będę do końca życia. Cianito potwierdzi, że czekają mnie spore wydatki, dziecko w drodze. Kiedy będziesz miał szóstkę, wtedy naprawdę to odczujesz. Będę musiał kupić telewizor. Najlepsze są reklamy. Trwają bez końca, a dzieciaki je uwielbiają. Przebiorę się i do roboty. Zaraz wracam. Przygotuję narzędzia. Cześć. Przyszedłem z samego rana. Jak tam wczoraj na uczelni? Dobrze. Cieszę się. Rozszyfrowałem system Modesta. Dzisiaj w przerwie obiadowej zawiadomimy policję. Co ci jest? Zaczynam mieć dosyć Rosy i jej spraw. Nie opowiadaj wzywał mi o tym. Wzywał mnie pan. Wejdź i zamknij za sobą. Chodź. Co o niej sądzisz? Nie zła. Ale entuzjazmu. Co mam powiedzieć? Spełnia wszystkie warunki. To dobra partia. Ładna, rozwiedziona i bezdzietna. Rzeczywiście, mogę już iść? Co z tobą? Wciąż mam kłopoty żołądkowe. Należało od tego zacząć. Idź do domu, odliczę ci dniówkę urlopu. Pole, zostać. Tu czy tam będę się czuł podobny. Więc wracaj do pracy. Konkurencja nie śpi. W wolnej chwili pomóż Pedrowi. Nie powiedziałeś, co mam zrobić. Proszę zaprosić ją na kolację. Gino, dzień dobry, wejdź. Co cię tu sprowadza? Dostałam w pracy kilka dni wolnego. Wpadłam się przywitać. Dziękuję. Mam prośbę. Nauczy mnie pani gotować, nigdy za tym nie przepadałaś. Chcę to zrobić dla Pedra i usłyszeć od dziecka, że mama gotuje tak pysznie jak babcia. A żebyśmy stworzyli wspaniałą rodzinę, pues sí, claro, todos lo wszyscy chcemy ¿Sí? tego samego. A uczy mnie pani? Chętnie. Dzisiaj robię paszerowaną paprykę, pomożesz mi. Doskonale. Wszystko przygotowane. A mecenas Villalobos? Powinien już tu być. Zadzwonię. Nie odbiera. Mecenas Villalobos na linii. Odbiorę. Mecenasie, czekamy. Rozumiem. Przykro mi. Dużo zdrowia dla mamy. Dobrze wyjaśnię. Co się stało? Musiał pilnie wyjechać do Veracruz. Mama trafiła do szpitala. Przykra sprawa. I to akurat teraz. Może ktoś mógłby go zastąpić? Nie mam drugiego prawnika. Nie chcę zaczynać wszystkiego od nowa. Spotkamy się ponownie, przy mi. Nie ma sprawy. Dziękuję za poświęcony czas. Żaden problem. Przepraszam, nie sądziłem. Cóż, siła wyższa. Proszę o wiadomość w sprawie nowej daty. Oczywiście. Jak tylko mój prawnik wróci, dam znać. Otworzę. Podaj mi plastikową torebkę. W międzyczasie zmiksujemy pomidory, czosnek i cebulę. Co robisz? Zdjęcie dla Pedra, kochanie, widziałeś, z kim jestem? Szykujemy z twoją mamą faszerowaną paprykę. Świetnie. Przyniosę, będzie na kolację. Dziękuję. Całuję. Co teraz? Pokrój ser do farszu i ubij białka. Nie wierzę. Jestem żoną Pedra i gotuję z teściową. Co tam? Cześć. Co tu robisz? Przyszedłem do siostry. Wyszła coś zjeść. Wiecie dokąd? Nie. Przynajmniej miałem spacer na razie. Fajny gość. Szczególnie kiedy stawia tacos. Może go namówimy. Rosa zrobiła zdjęcia zapisków modesta, a ja je rozszyfrowałem. Są tam kody pocztowe i miejsca sprzedaży. Wczoraj poszedłem w takie miejsce. Akurat dostawca przywiózł towar. Widziałem, jak przekazywał paczkę. Dobra robota. Te informacje bardzo pomogą śledczym. Chwileczkę. Kapitanie robles Bautista. Przeszli ludzie z informacją o handlarzu narkotyków i jego sieci dystrybucyjnej. Możemy na chwilę? Proszę ze mną. Spróbuj. I? Echa. Gotowe. Teraz musisz zanurzyć papryki w sosie. Sparzyłam się. Od tego są specjalne łapki. Co pani robi? Żebyś nie miała pęcherzy. Jestem beznadziejna. Nie przesadzaj. Chcesz się nauczyć, prawda? Witam. Przedstawiam Samuela Garrida i Rose Garcie. Wspominałem o nich. Rozszyfrowali kod handlarza narkotyków. Są tam kody pocztowe i miejsca dystrybucji. Osobiście byłem w Abarrotes Mixcoac. Wszystko się potwierdziło. Gratuluję, to nie było takie proste. Modesto Flores, jest, jest Modesto. Jest Modesto Flores Beltran jest moim mężem. Wiedziałam, że handluje narkotykami, ale nie miałam dowodów. Czy to wystarczy? Oczywiście. Przygotujemy operację policyjną i rozbijemy całą siatkę. Proszę jedynie o chwilę cierpliwości. Rozumiemy. Poproszę panią o adres. Dwóch moich ludzi zacznie obserwację 24 godziny na dobę. A jeśli on zauważy, radzę zachowywać się jak zawsze i nam zaufać. Przymkniemy go z całą bandą. To idealna okazja. Myślałam, że nie przyjdziesz. Jak spotkanie? Przełożone. Prawnik Ernesta nie dojechał. Szkoda. Jak nastrój? Mal. Fatalny. Wiedziałaś, że Pedro wczoraj wziął ślub? Co? Wyobraź sobie, że przysłał mi zdjęcia. Łajdak. Teraz rozumiem, dlaczego Samuel wziął wolne. Gdybym wiedziała, dałabym znać. Teraz powiem Samuelowi te Odbierz, daj spokój. Nie powiedział ci, bo miał powód. Nie rozumiem, czemu Pedro tak mnie krzywdzi. Najpierw zrywa, potem mówi, że mnie nie kocha i za chwilę bierze ślub. Za co tak się mści? Przecież nic mu nie zrobiłam Zakochałam się jak głupia. Wygląda na spisek. Nikt mi nie powiedział o ślubie, nawet Ester. Nadie, nadie mi powiedział nada de la boda. Parece, como si todos hubieran confabulado contra mí. Incluso Ester se lo cayó. Musimy zapomnieć o tej rodzinie. Rosa, qué pasó? Vino tu hermano, a brat. Cię szukał. Co powiedziałeś? Że poszłaś coś zjeść. Gdzie byłaś? Co tak długo? Przepraszam, nie zauważyłam, że już późno. Musimy znaleźć rachunki z zeszłego miesiąca. Ramirez twierdzi, że mamy u nich dług. Nic podobnego, płacimy na bieżąco. Idź. Szefie, siostra wróciła. Zdenerwowała się, kiedy o panu wspomniałem.